Witam na rejonie Matysa przy mikrofonie i to jest kolejny odcinek z gry PC Building Simulator. Jej, achievement. No i w sumie nie mam pomysłu na tytuł. Mam wszystkie apki. O. Working. Aha. My rig. Overclock CPU. PC can boot to OS. Dawno w ogóle nie grałem w PCBS. No i to bardzo dawno. Jeszcze miałem halloweenowy ten, jak wszedłem do gry. Okej. Install USB drive. No nie wiem po co, ale... Delete. CPU OC. Changing the bus, disable the XMP RAM. A, dobra. No nic nie mogę zmienić. Settings. <laughs> Zrobiłem mu reseta. A tu się podkręca? Nie. A. Oc. Niech się zainstaluje. Ja w tym czasie przyjdę do siebie. O właśnie. Tego nie miałem. To się jeszcze instaluje, taki złom to jest. Bo ja mam SSD, nie? No to właśnie tak chciałem się upewnić. On się będzie restartował 2 dni. <clears throat> Komp mi się zaciął, w sensie ten w grze. O, dobra, działa. Are you sure? Yes. O. No dobra, spoko. Apka. Pentium. A OCCT to robi tylko jakieś takie. A, oczywiście. Overclock 100% jest. Jak ja mogę to podkręcić? Mógłby sobie SSD-ka kupić. Taki złom to. No nie mogę, base. W sensie. Increasing speed past its rate speed may require more voltage to remain stable and will likely need better cooling. Takie ma kolorki w ogóle. Liquid cooler ma. Chyba trzeba anulować to. Anulujemy. Da się to anulować? A mi wtedy na tym, na Bongle spadnie ocena. Fit. Feudal Fantasy. Kable. Nie pamiętam w ogóle, co w tym kompie robiłem. Że nie ma dźwięków. RAM OC on. No tutaj mogę sobie normalnie podkręcać w gigabajcie. Ale nie będę tego robił, bo mi nie zapłacił. A co tam?
Majstrujmy tutaj trochę. Ok. A, insert USB drive. Will it run? 25 off company. O, można zrestartować. To zrobimy PP. Turu, turu, tum, tum. Co on chciał? Dead stick? Nie. Serio jest ETS? Uuu, nieźle. Nie ma ATS-a. No i no, dobry komp. Musimy zobaczyć, jakie lagi są na jego kompie. Ja cię. Feudal recommended. Ja. Storage jest. No nie może na minimalnych, Jezu. VRAM jakąś AMD Radeon. Install. No nie mam tego Radeona. RX 570. Sort by price ascending. 8 giga, 4 giga, 8 giga. Bierzmy z tych za 320.
MSI Radeon Gaming 3G, ale to jest 3G, a ja potrzebuję 4G co najmniej. RAMu więcej, kostkę trzeba mu dołożyć. Ma motiwory. Dwa motiwory ma. A ja chyba mam motiwory. Nie. DFL Motivor 16. DFL Motivor. Dwie czwórki. Nie, nie opłaca się dwóch czwórek. Jedna ta będzie już Ryzen 7. Ryzen 7. Może być 8 core? 8 core 1700. 8 core 1700. I jeszcze tutaj. A, nie ten. Czemu mail się zacina w tej grze? O, diagnose and fix. To chyba mogę iść. A właśnie, zamówienie. Było słabo. Ja cię jak drogo. Zawsze jest lag. Oho, mail się wygenerował. Już? Mogę nowy dzień? Dobra, ile mailów przyszło? Nie wyłączyłem komputera na noc, ale będą rachunki. Ja. Czyli dowalamy RAMu. To jest incompatible. Another 8 GB RAM stick. 8 giga.
Jeszcze 1,8 8 gigówkę musimy kupić. Ja! No tak, DFL. Już na przyszłość. Co on chciał tam jeszcze? A, chciał Ryzena 8 core. Ma 6 core, nie wiem. CPU processors 8 core 1700. Pasta. Co to jest? A, żeby nie zapominać! Można sobie pozapisywać. Na przykład się dłużej nie gra tak jak ja. O co chodzi? Nie wiem, nadal nie wiem, o co chodzi w tym, ale okej. A, chciał kartę graficzną. Sobie PCI lock odepniemy.
You can show me what it feels to be free.
Graphics card. Radeona. Miał. RX 570. A, nie unplug. Popsuł jeszcze coś. W ogóle Golden Edition jeszcze mam. Okej. Co mogę jeszcze zamontować? PC can't fit. To tutaj powinno być napisane, czy fituje, czy nie. Kable. Connect PSU. RAM OC.
To a place where I can be with you.
XMP.
'Cause you are the truth.
Ok.
You are the key and everything is you.
Bo lepiej XMP-ka zamontować na większym ramie. Will it run? Co on chciał na fyfy coś. Feudal Fantasy. No głupi RAM, no ja. Dobra, tutaj muszę zdiagnozować. A no tak, to nie jest Cook Burgers. Kable.
Falling in this life we are free.
Ma DFL-a? Płytę główną? Lol. Zobaczmy w BIOSie, co tam jest.
We are free in this
No wiadomo.
key.
CPU jest.
Falling in this life, we are free. In this light,
Dark Red. Shit. Właśnie, jego żądania trzeba spełnić.
falling
Jego żądania.
in this light, you show me the key.
Bit of a clean? A no w sumie masyw. Dobra, odpstryczkujmy. 8 giga RAMu on chce. Może być Corsair. Albo używane dajmy. Motivory mu wsadźmy, a co tam? Da się jakoś pozbyć zawsze części. A właśnie, on chciał inne kable. A w sumie nic nie można podpiąć, więc... Asus? Okej. To jest diagnoza porąbana. Nie wiem, może muszę go wyczyścić. No, czyścisz się. On go nie czyścił od nigdy. To tu jest dust. O! Naprawiło się. <laughs> My PC diet for no reason. Used parts. Dobra, to mogę papa zrobić. Few more FPS. Nie. Reject. No co się dzieje? Czemu ten mail taki lagujący? Trzeba wymienić komponenty w tym komputerze. New rig.
Ale to jest nowy komputer chyba, nie? A mi się nie chce budować. Nie dzięki. My new PC needed. Nie dzięki. Required 4 gwiazdki. Sorry, nie. O, zobaczmy na PCB-u, co mamy. 1060 Founders Edition. Takich nie potrzebujemy. I siódemka. No ta Founders Edition mnie trochę... Ja bym wziął ten Founders Edition, ale nie wiem, czy mi będzie do czegoś potrzebny, bo później mam... Nie, na razie nie. Ja cię. Cudowny. Nie, głupi jestem. Przecież trzeba to zamówienie odpalić w końcu. Ja. Mógłby się szybciej odpalać, ale dobra. Shop. O, dobrze, że nie wywala tego. Next day, 3-5 working days. Same day. Nie, same day jest wkurzające. O, i teraz zrobimy papa. End day. Intel Celeron mi przyjdzie, aha. Ja go zamówiłem jakieś 2 miesiące temu. Okej. February. Pentium. O, wtedy kupowałem części i wtedy budowałem mój komputer. No nieźle. Muzyczka jest fajna. Jak mam tą nalepkę odkleić od swojej ręki? Install memory. Broken.
PC can boot to OS. PC parts. Jak incomplete case? Unfit. Czegoś znowu nie wsadziłem. No ale nie ma w PC Parts niczego, a poza tym PC cover nie fituje, więc... Cables, power supplies, storage. Używany wywalamy na PCB ja chyba. Memory. Używane. Auction on PCB. O, CPU. No ale przecież jest cały remove. Zobaczmy, może czegoś tu brakuje. Jakiś kabelek. Nie wiem, bo się psuje ten PC building. Nie można normalnie ten. Will it run? PC parts. Montujemy. Dum, tu. Jak incomplete case? No PCBS jest popsuty. Który save? O ja 7000. Save game. Co?
Main menu. Jest. No accept. Chcę sobie zbudować taki komputerek fajny. Po co mi to? Ja cię. Okej, dużo tego. Nie mam stickerki na PC Bay. Yeah. Czemu tego jest tak dużo? Custom water cooling.
Gotta think,
Reservoirs.
vision.
CPU blocks. Water cooled GPUs.
Is my vision.
Pipes, connectors, coolant.
Apps to disk utilities. Construct this beast to the best of my abilities. Buy off the shelf, yo, I roll my own. Customized specs are the ultimate goal. Liquid cool from the top to the floor. Gotta keep that heat down, yo, the power is roll. First the CPU, that's the brain of the beast. Overclocked moly call latest released. It powers all things with the greatest of ease. Cranking up overpowered clock.
Ale muzyczka.
Next up comes the random access memory. Yo, minimum 64 gig, invest heavily. Choose a name brand, it's freaking pedigree. You'll notice the change in performance incredibly.
Yo, I got these games, where I gonna store 'em?
Solid state, I just told ya, terabytes minimum.
Co tam jest?
I'm talking space to spare.
Ciekawe. No dobra, ale chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!